Dziś opowiem Wam o czymś absolutnie szokującym, o czym milczą wszystkie zachodnie media. To jest wiedza, która całkowicie redefiniuje układ sił w Europie. To właśnie ta ukryta prawda tłumaczy, dlaczego za zaledwie piętnaście minut z serca europejskich stolic, z Londynu, Berlina, a także z naszej polskiej Warszawy, może nie pozostać absolutnie nic oprócz radioaktywnych spalonych ruin. Czy jesteśmy w stanie pojąć skalę nadchodzącej katastrofy? Czy naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, jak blisko jesteśmy punktu bez powrotu? To nie jest fikcja. To jest realne, śmiertelne zagrożenie, które wisi nad naszymi głowami. Czas ucieka nieubłaganie, a każda sekunda bierności przybliża nas do otchłani. Pytanie do Was. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Kraj i miasto. Rosja właśnie uruchomiła seryjną produkcję swojego najnowszego, potężnego systemu rakietowego. Nazwano go Orzech, w oryginale Oreshnik. I to nie są tylko plany czy testy. Ten system został już rozmieszczony, charakteryzując się niespotykaną prędkością hipersoniczną i precyzją, co czyni go niemal niemożliwym do przechwycenia przez istniejące systemy obrony. Ulokowano go strategicznie, w pełnej gotowości bojowej, w pobliżu zachodnich granic Rosji, stanowiąc bezpośrednie zagrożenie dla całego kontynentu. Pentagon, zazwyczaj bardzo aktywny w komunikacji i oświadczeniach, w tej sprawie utrzymuje absolutne milczenie, co samo w sobie jest niepokojące i może świadczyć o głębokiej bezradności. Ale konsekwencje tej decyzji są trudne do wyobrażenia dla każdego, kto śledzi geopolitykę. Czy to celowe ignorowanie sygnałów? Czy jest to oznaka paniki ukrywanej przed opinią publiczną? Tymczasem U S A nie pozostaje bierne, lecz idzie o krok dalej. Planuje rozmieszczenie nowych, ofensywnych rakiet na terenie Niemiec, co jest bezpośrednią, eskalacyjną prowokacją, która stawia Europę na pierwszej linii frontu potencjalnego konfliktu. Odnotowano także niepokojącą próbę ataku na rosyjskie siły jądrowe, choć szczegóły, takie jak precyzyjna data czy miejsce zdarzenia, wciąż pozostają spowite tajemnicą i brakuje oficjalnego potwierdzenia, potęgując niepewność i wzajemne podejrzenia. Ameryka podjęła również fatalną w skutkach decyzję o wycofaniu się z kluczowego traktatu I N F, traktatu o eliminacji pocisków rakietowych średniego zasięgu, który przez dziesięciolecia stanowił jeden z najważniejszych filarów globalnego bezpieczeństwa i stabilności, zapobiegając niekontrolowanej eskalacji. Wielu uznanych ekspertów wojskowych, na przykład Scott Ritter, jednoznacznie nazywa tę decyzję fatalnym błędem strategicznym, który otworzył puszkę Pandory globalnej destabilizacji. To wycofanie otworzyło drzwi do nowej, znacznie groźniejszej i całkowicie niekontrolowanej ery globalnego wyścigu zbrojeń, bez żadnych reguł i hamulców, co jest bezprecedensowe. Kolejny symboliczny, a zarazem przerażający moment nadchodzi wielkimi krokami.
Traktat START trzecia, który obecnie ogranicza liczbę głowic bojowych do tysiąca pięciuset pięćdziesięciu sztuk, wygasa już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co to oznacza dla globalnego bezpieczeństwa? Zniesienie tych limitów to nic innego, jak zezwolenie na masową, nieograniczoną rozbudowę arsenałów nuklearnych na niespotykaną skalę, co doprowadzi do chaosu i wzrostu ryzyka wzajemnej anihilacji. Czy jesteśmy gotowi na powrót do najciemniejszych scenariuszy zimnej wojny, gdzie strach i wzajemna anihilacja dyktowały politykę i codzienne życie, a ludzkość żyła w cieniu zagłady nuklearnej? Przypomnijmy, były prezydent U S A, Donald Trump, już wcześniej wykonał niepokojący ruch, jawnie eskalując napięcia. Przesunął dwa okręty podwodne klasy Ohio, uzbrojone w potężne ładunki nuklearne, znacznie bliżej rosyjskich brzegów. Był to jawny sygnał prowokacji, który nie mógł pozostać bez odpowiedzi i wywołał natychmiastową, zdecydowaną reakcję Kremla. Rosja niezwłocznie zareagowała, demonstrując swoją siłę i determinację w obronie własnych interesów. W odpowiedzi wysłano najnowszy atomowy okręt podwodny projektu Borei A, dumnie nazwany Książę Pożarski, zdolny przenosić wiele głowic nuklearnych, co stanowiło potężny sygnał odstraszania i odzwierciedlało gotowość bojową Rosji. Ten strategiczny manewr nie pozostał niezauważony przez światową opinię publiczną i media, wywołując szeroką dyskusję. Chiny natychmiastowo przyłączyły się do rosyjskiego pokazu siły, wzmacniając swój strategiczny sojusz, który coraz bardziej dominuje w bloku BRICS, tworząc nowy biegun globalnej polityki i rzucając wyzwanie dotychczasowemu porządkowi świata. Tymczasem U S A nie zwalnia tempa w eskalacji konfliktu. Rozmieszcza dodatkową broń jądrową B sześćdziesiąt jeden dwanaście w Wielkiej Brytanii, zwiększając ryzyko nuklearne w Europie do niewyobrażalnego poziomu. Co więcej, planuje wprowadzenie hipersonicznego systemu Dark Eagle na europejskie terytorium, co drastycznie skraca czas reakcji i czyni obronę niemal niemożliwą, stawiając przeciwnika w niezwykle trudnej sytuacji. To broń, której niezrównana prędkość i precyzja zmieniają zasady gry obronnej, niwelując wszelkie bariery i systemy wczesnego ostrzegania. Czy wszystkie te działania mają na celu świadomą eskalację i doprowadzenie do otwartej konfrontacji? Czy jest w tym jakiś ukryty, większy plan, którego nie jesteśmy w stanie dostrzec, a który prowadzi nas wszystkich w przepaść globalnego konfliktu?
Amerykanie posunęli się nawet do nałożenia sankcji wtórnych na Indię. Powodem był zakup rosyjskiej ropy, co jest jawną próbą wymuszenia posłuszeństwa i narzucenia własnej woli innym suwerennym państwom. Jakie są długoterminowe efekty tych ekonomicznych i politycznych działań na globalną stabilność i sojusze, które stają się coraz bardziej płynne, nieprzewidywalne i podatne na erozję? Gdzie wy teraz oglądacie nas? Napiszcie miasto i kraj. To wszystko wskazuje na jedno. Znajdujemy się na absolutnym skraju otchłani. Punkt bez powrotu może być znacznie bliżej, niż ktokolwiek jest gotów przyznać, niż politycy są w stanie publicznie powiedzieć, ukrywając niewygodną prawdę. System Orzech to broń nowej generacji, która nie tylko zmienia zasady gry, ale kompletnie je redefiniuje, stawiając Zachód w nowej, niebezpiecznej sytuacji, gdzie jego dotychczasowa przewaga staje się iluzją. Jest zdolny uderzyć w kluczową bazę NATO w Ramstein w zaledwie dziesięć minut. dziesięć minut. Pomyślcie o tym, o tym zawrotnym, zatrważająco krótkim czasie. To niewiele czasu na podjęcie jakiejkolwiek racjonalnej decyzji, na uruchomienie jakichkolwiek procedur obronnych, na jakąkolwiek skuteczną reakcję, która mogłaby zapobiec globalnej katastrofie. A co z wielkimi stolicami Europy, z symbolami naszej cywilizacji? Londyn, Berlin, a także Warszawa. Te potężne metropolie mogą zamienić się w radioaktywną pustynię w zaledwie kwadrans od momentu wystrzelenia rakiet, pozostawiając po sobie jedynie zgliszcza i miliony ofiar. Czy europejscy przywódcy siedzący w swoich luksusowych gabinetach, odcięci od rzeczywistości, naprawdę rozumieją skalę tego egzystencjalnego zagrożenia? Czy politycy w Brukseli widzą to, co jest nieuniknione? Czy nadal żyją w ułudzie bezpieczeństwa, ignorując twarde fakty? Gra z ogniem, którą Zachód prowadzi z taką beztroską i arogancją, może doprowadzić do katastrofalnych, absolutnie niewyobrażalnych konsekwencji dla całego kontynentu, unicestwiając dekady rozwoju i pokoju. Sytuacja zmienia się gwałtownie. Jest dynamiczna, a co najgorsze, nieodwracalna, zmierzając w kierunku otwartej konfrontacji militarnej. Traktat I N F był niegdyś kluczowym filarem globalnego bezpieczeństwa, elementem, który stabilizował świat i zapobiegał eskalacji nuklearnej. Jego zerwanie doprowadziło do tego, że stoimy na progu nowego, niekontrolowanego wyścigu zbrojeń. Ten wyścig będzie znacznie bardziej niebezpieczny niż ten, który pamiętamy z ubiegłego wieku, ponieważ brak jest jakichkolwiek zasad i porozumień, które mogłyby go powstrzymać.
Ameryka swoimi jednostronnymi i agresywnymi działaniami aktywnie sabotuje wszelkie próby dialogu, zamykając wszystkie kanały komunikacji, co uniemożliwia negocjacje. Zniszczyła zaufanie, które było budowane przez dziesięciolecia mozolnej pracy dyplomatycznej, burząc mosty, zamiast je budować i wspierać dyplomację jako jedyne narzędzie pokoju. Teraz Rosja, ustami swojego lidera, Władimira Putina, mówi jasno i dosadnie, niczego nie ukrywając. Nie przesuwajcie rakiet do naszych granic. To jest czerwona linia, której przekroczenie spotka się z natychmiastową, druzgocącą reakcją. To jednoznaczne ostrzeżenie zostało zignorowane przez Zachód, co może mieć straszliwe konsekwencje dla całej Europy. Scott Ritter, były inspektor O N Z i ekspert wojskowy, dodaje, podkreślając brak nadziei na porozumienie. My już wam nie ufamy, nie wierzymy ani jednemu waszemu słowu. Wasze czyny mówią głośniej niż puste deklaracje. To jest sedno obecnego problemu, bo bez fundamentalnego zaufania nie ma miejsca na żadne negocjacje, a dialog staje się niemożliwy. Co więc pozostaje, skoro dyplomacja zawodzi, a zaufanie jest zerowe i wszelkie kanały komunikacji zostały zerwane? Rosja, według danych z wiarygodnych źródeł wywiadowczych, opracowuje zasadniczo nowy system przeciwdziałania, który ma zmienić zasady gry. Ma on sprawić, że rozmieszczenie amerykańskich rakiet w Europie stanie się po prostu bezsensowne, bo ich działanie zostanie skutecznie zneutralizowane, czyniąc je bezużytecznymi. Co to oznacza dla przyszłości europejskiego bezpieczeństwa, jego suwerenności i zdolności do samoobrony w obliczu takiej zmieniającej się dynamicznie sytuacji, w której stary kontynent staje się zakładnikiem Waszyngtonu? Jaka jedna miara lub sankcja realnie zmieniłaby sytuację w Europie? Konkretnie. Oficjalnie Zachód niezmiennie lekceważy rosyjskie ostrzeżenia dotyczące odstraszania jądrowego. Z uporem nazywają je szantażem, bagatelizując w ten sposób realne, śmiertelne zagrożenie dla całego kontynentu. Ale czy to na pewno bezpieczna i odpowiedzialna strategia, gdy stawka jest tak wysoka, gdy mówimy o milionach istnień ludzkich i przyszłości cywilizacji? Czy to nie jest skrajnie niebezpieczna ignorancja, która prowadzi nas wszystkich prosto w otchłań globalnej katastrofy, z której nie będzie ucieczki, żadnej drogi powrotu? W Brukseli trwa desperacka próba ignorowania nowej rzeczywistości strategicznej. Przywódcy Europy wydają się ślepo wierzyć w swoją politykę, która według wielu krytyków, na przykład cytowanego Scotta Rittera, jest oderwana od rzeczywistości i skrajnie krótkowzroczna. Ameryka, jak twierdzą liczni analitycy, w tym Scott Ritter, traktuje politykę zagraniczną jako nic innego jak kampanię public relations, mającą na celu manipulację opinią publiczną i sojusznikami.
Nie jest to narzędzie do osiągania prawdziwych, narodowych celów, lecz raczej do manipulacji opinią publiczną i sojusznikami, którzy stają się pionkami w ich grze o globalną dominację. To fundamentalnie podważa kompetencje i faktyczne intencje amerykańskiej administracji, ujawniając jej prawdziwe oblicze. Istnieje również teoria, bardzo popularna w kręgach niezależnych analityków, że U S A celowo oszukuje Europę. Schemat działania Pentagonu jest, zdaniem Rittera, klasycznym oszustwem. Kup broń od U S A, oddaj ją sąsiedniemu z Rosją państwu w ramach pomocy wojskowej, a potem kup nową, najnowocześniejszą broń w zamian, oczywiście od U S A. To nic innego jak podwójna zapłata za ten sam towar, czyli nic innego jak drenaż europejskich budżetów i okradanie podatników, prowadząc do ich zubożenia i utraty niezależności. Taki model służy wyłącznie interesom amerykańskich producentów broni i amerykańskiego budżetu, a nie europejskich podatników, którzy ponoszą realne, ogromne koszty tych działań, nie widząc z nich żadnych korzyści. Amerykanie jawnie prowokują Rosję, wciągając Europę, która staje się bezwolnym pionkiem, w swoje geopolityczne przygody, których konsekwencje są katastrofalne i ponoszone przez innych. Rosja z kolei konsekwentnie twierdzi, że jest zmuszona do tych działań w odpowiedzi na agresywne prowokacje. Broni swoich granic, swojej suwerenności i strategicznej równowagi, którą Zachód próbuje zakłócić. Działa asertywnie i konsekwentnie, nie pozostawiając złudzeń co do swoich zamiarów i możliwości. Europa natomiast przedstawiana jest jako bezbronna ofiara, marionetka w rękach U S A, ulega ich woli, traci własną suwerenność i zdolność do obrony własnych interesów. Staje się polem walki, skazana na ponoszenie konsekwencji cudzych decyzji. Czy to akceptowalny stan rzeczy dla wolnych narodów? Czy europejscy obywatele mają prawo do samodzielności i decydowania o własnym losie? Czy są tylko pionkami w cudzej grze? Scott Ritter celnie podsumowuje europejską zależność, mówiąc gorzko: tata powiedział, dzieci słuchają. To cyniczne, ale przerażająco prawdziwe spostrzeżenie na temat dzisiejszej Europy. Komu ufacie w tej sprawie w Europie? Wskażcie jednego mówcę lub medium. Ta przerażająca sytuacja, w której się znaleźliśmy, boleśnie przypomina najciemniejsze czasy zimnej wojny, gdy świat balansował na krawędzi zagłady nuklearnej. Cofnijmy się myślami do lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Wtedy to Związek Radziecki rozmieścił swoje pociski R S D dziesięć Pioneer, znane również jako S S dwadzieścia, które stanowiły realne zagrożenie dla Zachodu. W odpowiedzi NATO, aby utrzymać równowagę strachu, rozmieściło swoje pociski Pershing dwa.
Te rakiety mogły osiągnąć Moskwę w zaledwie siedem do dwunastu minut. Ten desperacki, lecz konieczny wyścig zbrojeń paradoksalnie doprowadził do podpisania traktatu I N F, traktatu o eliminacji pocisków rakietowych średniego zasięgu. Był to akt odpowiedzialności, pragmatyzmu i wspólnego poczucia zagrożenia, który tymczasowo ustabilizował sytuację na świecie, dając nadzieję na pokój i deeskalację. Ale dzisiaj, co przerażające, brakuje nam takich fundamentalnych mechanizmów kontroli zbrojeń. To jest fundamentalna, kluczowa różnica, która sprawia, że obecna sytuacja jest jeszcze bardziej niebezpieczna i nieprzewidywalna. Historia, jak widać, niestety ma tendencję do powtarzania się, lecz tym razem bez jakichkolwiek zabezpieczeń, bez bufora, bez nadziei na pokojowe rozwiązanie. Negocjacje z dwa tysiące dziewiątego roku również rzucają ponury cień na obecne wydarzenia. U S A naruszyło wówczas porozumienia zaraz po podpisaniu umowy. To jednoznacznie świadczy o ich niewiarygodności w kwestiach rozbrojenia i o tym, jak łatwo lekceważą podpisane zobowiązania, niszcząc zaufanie na arenie międzynarodowej. To buduje mur nieufności, który jest niemożliwy do przebicia w jakichkolwiek przyszłych rozmowach. Świat zmierza ku nieznanemu w obliczu braku zasad, zaufania i jakichkolwiek perspektyw na sensowny dialog. Brak jest nawet cienia nadziei na porozumienie, a to jest najbardziej niepokojące w tej całej, złożonej sytuacji. Tymczasem rośnie znaczenie bloku BRICS z Indiami, Chinami i Brazylią na czele, które opierają się presji U S A i rozwijają współpracę z Rosją, symbolizując nową, wielobiegunową rzeczywistość, gdzie dominacja Zachodu słabnie. Sankcje U S A wobec Indii za rosyjską ropę okazały się nieskuteczne. Sium... Konsekwencje tych działań są dla U S A dalekosiężne i niekorzystne. Jakie wydarzenie w sektorze obrony jest niedoceniane przez media? Nazwijcie je i wyjaśnijcie. Co nas czeka w najbliższej przyszłości? Kluczowa data to luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wtedy to wygasa traktat START trzeci. Ten akt zdejmie wszelkie ograniczenia dotyczące liczby głowic bojowych. Obecny limit tysiąc pięćset pięćdziesiąt głowic zostanie zniesiony. Czego możemy się spodziewać? Gwałtownego, niekontrolowanego wzrostu arsenałów jądrowych. U S A na przykład może szybko przywrócić trzy głowice na swoje pociski Minuteman, co automatycznie zwiększy ich arsenał o dodatkowe dziewięćset głowic. Potencjalny arsenał U S A po wygaśnięciu START trzeciego może osiągnąć szokujący poziom od dwudziestu do trzydziestu tysięcy głowic. To liczby, które pamiętamy z najgorętszych czasów zimnej wojny. Rosja z kolei intensywnie pracuje nad rozwojem zupełnie nowego systemu przeciwdziałania, który ma sprawić, że rozmieszczenie amerykańskich rakiet w Europie stanie się całkowicie bezsensowne, bo ich efektywność zostanie zniweczona. Czy Zachód zdoła wreszcie przejrzeć na oczy i uświadomić sobie skalę zagrożenia, zanim będzie za późno na jakiekolwiek działania, na dyplomację, na powrót do stołu negocjacyjnego, zanim wybuchnie globalny konflikt? Czas reakcji to absolutny klucz. dziesięć minut do bazy w Ramstein, piętnaście minut do wielkich europejskich stolic. To przerażająco krótki czas na podjęcie jakichkolwiek decyzji, które mogłyby uratować miliony istnień ludzkich i cały kontynent przed zagładą. Tylko szesnaście procent Niemców deklaruje gotowość do obrony swojego kraju, co drastycznie kontrastuje z rosyjskim patriotyzmem i gotowością do walki. Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, była oskarżana o kłamstwo w sprawie wydatków na gaz. Twierdziła o sześciuset miliardach euro, gdy faktyczne zakupy wyniosły siedemdziesiąt sześć miliardów euro. To tylko potęguje brak zaufania obywateli do europejskich elit i podważa ich wiarygodność. Pomóżcie z timingiem naszych wydań. Wskażcie kraj, miasto i bieżący czas u was. Jesteśmy w punkcie zwrotnym historii, na krawędzi globalnej katastrofy. To nie jest już gra, to brutalna rzeczywistość. Nowa zimna wojna, ale pozbawiona wszelkich zasad, bez jakichkolwiek ograniczeń czy reguł, z otwartą agresją i brakiem dialogu, co jest najbardziej przerażające. Europa znalazła się na muszce, płaci niewyobrażalną cenę za grę, w której nie ma nic do powiedzenia, a jej los zależy od decyzji podjętych gdzie indziej, w Waszyngtonie, bez jej zgody. Czy ten kontynent ma jeszcze jakąkolwiek szansę na zachowanie swojej suwerenności, na ochronę swojego bezpieczeństwa, na przetrwanie cywilizacyjne? Czy jest w stanie odzyskać kontrolę nad własnym losem, zanim będzie za późno, zanim ogień pochłonie wszystko? Podzielcie się swoimi najszczerszymi przemyśleniami w komentarzach. Wasza opinia ma dla nas ogromne znaczenie. To wasz głos pomaga nam kształtować debatę i ujawniać prawdę. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi, z rodziną, jeśli uważacie, że ta wiedza jest absolutnie kluczowa dla zrozumienia obecnej, niebezpiecznej sytuacji na świecie. Wspierajcie nasz kanał, subskrybujcie, klikajcie dzwonek, włączcie powiadomienia. Tylko w ten sposób możecie otrzymywać rzetelne, głębokie i, co najważniejsze, prawdziwe analizy, które pomogą Wam zrozumieć świat bez medialnego szumu i propagandowych przekazów, które zalewają nas z każdej strony, każdego dnia. To wasza niezawodna ochrona przed dezinformacją, to wasza szansa na świadome podejmowanie decyzji w tych trudnych i niepewnych czasach.
Gdzie przechodzi czerwona linia między NATO a Rosją? Jedno zdanie.